No witam wszystkich, słuchajcie, na pewno jesteście bardzo zaskoczeni, że Rafa gra w Minecrafta. No, ja sam jestem zaskoczony, ale słuchajcie, no dlaczego by nie spróbować? Nigdy nie grałem w survivalu, nigdy czegoś takiego nie grałem. Kiedyś z Ewelą streamowaliśmy Minecrafta, ale to bardziej budowaliśmy sobie tam jakieś rzeczy. A dzisiaj zagramy sobie właśnie w Minecrafta Survivala. I jeśli chcecie drugi odcinek, jeśli będzie mega dużo łapek w górę pod tym odcinkiem, no to będzie drugi odcinek, także słuchajcie, ogółem wiem tak, że musimy znaleźć sobie w dzisiejszym odcinku jakieś fajne miejsce, w którym wybudujemy sobie swoją pierwszą chatkę i ja sobie będę używał, słuchajcie, może jakiegoś poradnika, co i jak. A wy w komentarzach piszcie mi, co mam dalej robić, co mam po kolei robić. Mam nadzieję, że mi pomożecie, także serducho dla was. No i lecimy sobie. Jak widzicie tutaj siódmego, jakiś miesiąc temu starałem się nagrać jakiś odcinek, ale stwierdziłem, że to nie dla mnie, ale no spróbujmy, słuchajcie. Nazwiemy sobie świat, nowy świat. Tak sobie nazwiemy, poprawmy. Dobra, survival. No i lecimy, no i lecimy. Dobra, tak wygląda moja postać. Kiedyś kręciliśmy odcinki fabularne i miałem właśnie takiego skina i ten skin może zostanie. Napiszcie w komentarzu, czy fajny jest ten skin. No i zaczynamy, słuchajcie, zmieniamy sobie tutaj i wybierzmy sobie miejsce, w którym zaczniemy budować sobie domek. Swoją drogą, słuchajcie, kiedyś nie wiedziałem, że da się biegać w Minecrafcie i chodziłem <laughs> bardzo wolno. To było mega śmieszne. Zbierzmy sobie drewno. Wiem, że ogółem jak zbierzemy sobie trochę drewna, to można z tego drewna później sobie zrobić jakieś tam patyki, także robimy. Zbierzmy trochę drewna, okej. Zrobimy siekierkę, zaraz zobaczymy, jak się robi siekierkę. Tak gdzieś było tutaj. Mamy tutaj i tu jest crafting. Okej, mamy drewno, weźmy sobie to drewno, uzbierajmy. Właśnie, jakby to... Aha. Dobra, mamy tutaj poradnik, jak to zrobić, także tu mamy patyk. Także drewno mamy już zebrane. Pozbierajmy jeszcze troszeczkę. Zaraz zrobimy sobie patyk i zrobimy wszystkie inne rzeczy. Zabieramy, zabieramy, dawaj, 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 dawaj. Dobra. Okej, w ogóle jakbyście chcieli, żeby Ewela była na takim odcinku, no to z miłą chęcią, słuchajcie, ja Ewelę wezmę. Tylko musicie po prostu tutaj ją zawołać, no nie? Musicie tam też w komentarzach napisać: Ewela, chcemy cię na odcinku. Dobra, tworzymy. Dobra. Udało mi się stworzyć crafting table, zabieramy go, zabieramy sobie także drewno. I co nam tu będzie potrzebne? Ogółem będzie nam jeszcze potrzebny patyk, także zróbmy sobie ten patyk. Dobra, mamy zrobiony patyk. I tak, chodźmy, bierzemy tego kija, chodź tu kiju. I zbieramy dalej drewno. Weźmy, pozbierajmy. Fajnie by było zrobić siekierkę, także idziemy ten. Idziemy sobie zrobić siekierkę, klikamy dwuklik. Czy ja już biegnę? Czy ja już biegnę? Dobra, biegniemy. Fajnie by było się dokopać do właśnie tutaj skały. Gdzie jest skała? Dawać skałę. Może chodźmy pod ziemię. Może pod ziemią szybciej znajdziemy. Dobra. Oj, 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 muszę uważać tak w ogóle. Dobra, chwilę to potrwa, ale no, powolutku, pomalutku wszystko to zrobimy. W ogóle fajnie by było, jakby Ewela rzeczywiście z nami nagrała.
Ożeż cholera jasna, no. Już mnie atakuje coś, ja nawet nie mam czym walczyć. Ej, spadaj, gościu. Spadaj, gościu, dobra, wiem, że klockami się tak... Ej, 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 Jezus, Jezus. Wiem, że... O, dobra. Dobra, <laughs> jesteśmy już tutaj uratowani. Boże, ej, ta gra naprawdę, słuchajcie, ta gra jest podobno mega łatwa, a dla takiej osoby jak ja, która prawie w ogóle nie gra w Minecrafta, to jest mega trudne. Dokopmy się do tej skały. Dobra, mamy skałę. Zbieramy, zbieramy, zbieramy. Tylko czy nam z tej skały coś tutaj wyrośnie? Dobra, wzięliśmy? Dlaczego nam nie zbiera skały? Trzeba coś będzie zrobić, słuchajcie. Coś tu trzeba będzie zrobić dalej. Craftinga. I dobra, i tutaj w nim postawmy sobie go może. Dobra, czekajcie. Weźmy, postawmy go tutaj. Dobra. Jest! I możemy sobie zrobić z patyków siekierkę. Dobra, także robimy sobie teraz siekierkę. Co nam trzeba? Trzeba nam kijki. Także weźmy sobie te kije, zróbmy. Dobra, kije już mamy zrobione. Kijki jeszcze raz. Dobra. I teraz zróbmy sobie tą siekierkę. Siekierkę robi się w ten sposób, że potrzebne jest drewno. Tylko my właśnie potrzebujemy drewno. Także zróbmy sobie, oj, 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 oj. Zróbmy sobie deski, okej, mamy cztery, mamy cztery. I zróbmy sobie, dobra, to ja już wiem, jak to zrobić. Ja już wiem, jak to zrobić. Także to nie będzie chyba takie trudne. Dobra, mamy jedną siekierkę, to by było na tyle. Weźmy, dobra. Słuchajcie, mamy podstawowe rzeczy już zrobione, także jestem z siebie dumny. Nawet nie wiedziałem, że jest jakiś poradnik do tego. O, i tutaj już, jak widzicie, możemy dosyć szybko zbierać drewna. Drewno, dobra, zabieramy, zabieramy, zabieramy. O ty, ja nawet... Co ja to mam w drugiej ręce? Ej, co ja mam w drugiej ręce? Co to jest? Skąd ja mam... To jest miecz? Słuchajcie, skąd ja mam... A nie, to jest kijek, dobra. Sorry. <laughs> Myślałem, że jakiś miecz przez przypadek zrobiłem. Dobra, lecimy. Na pewno nam będzie potrzebne trochę mięsa. Także pasuje... No cześć. Słuchaj, jesteś mi potrzebna troszeczkę. Jesteś mi troszeczkę potrzebna, bo ja z głodu umrę za chwilę. Także dobra, jest okej. Tutaj sobie zaraz zjemy to mięso. I fajnie by było, w ogóle tam jakieś zamki jakby wybudowane, widzicie to? Chodźmy tam, zobaczmy, co tam jest. Tą świnię też tutaj, świnko, hej, hej, w ogóle jakbyście chcieli, żebyśmy zrobili jakiś serwer z Minecrafta, żebyśmy mogli wszyscy razem grać, myślę, że mogłoby to nawet wyjść fajnie. Dobra, zjedzmy to. Dobra, okej, jest okej, czyli szybko nie zginę. W ogóle za niedługo pewnie będzie noc. Chodźmy na te zamki tutaj. Zobaczymy, co tam jest. Czy my tu mamy jeszcze jakieś mięsko na później? Bo już mamy full życia, jest okej. Ej, dobra, konia mam. W ogóle wiem, że konia jakoś da się oswoić. Siema, ziomek. Siema. Fajnie by go było złapać i później oswoić, ale dobra, na razie weźmę te kurki. Kura, siema kura. Siema, o Jezus, nie tak. <laughs> Ej, gdzie jest mój ten? Ej, ona mi wzięła tego. Ona mi wzięła siekierkę. Gdzie jest moja siekiera?
Gdzie jest moja siekiera? A nie, dobra, jest. Myślałem, że mi zabrała siekierkę. W ogóle weźmy sobie to, schowajmy tutaj do naszego plecaka. Siekierę dajemy tutaj na pierwszego slota. Dobra, lecimy zobaczyć na tych zamkach, co jest. I pasuje w końcu znaleźć miejsce, w którym tutaj osiądziemy. Dobra. Lecimy, lecimy, lecimy do góry, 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 do góry. Dobra, ej, w ogóle jakiś zamek znalazłem. Siema, dzień dobry. Mam nadzieję, że tu nikogo nie ma. No, otwórz. Dobra. I co to jest? Co ja tu robię? Co ja tutaj? Co to w ogóle jest? Gdzie ja jestem? W ogóle myślałem, że nie ma drzwi. Myślałem, że tutaj nie ma drzwi. Gdzie ja jestem w ogóle? Tu jest jakiś czarny... Ej, tu są jakieś goście. Tu są <laughs> jakieś goście. Mam nadzieję, że mnie nie widzą. Dobra, słuchajcie. O, tu jest kolejny. Słuchajcie, ja stąd uciekam może. Weźmiemy sobie, obieramy tą górkę. Na pierwszym odcinku zrobimy sobie właśnie chatkę. Wybudujemy sobie jakąś chatę, zrobimy sobie może jakieś łóżko. I tam sobie będziemy przez pierwszy odcinek siedzieć. Na drugi odcinek troszeczkę tutaj na pewno się poduczę, co tutaj będziemy robić dalej. I może na drugim odcinku pojawi się Ewela, także jak chcecie Ewelę, żeby była na odcinkach, no to naprawdę polecam klikać łapki w górę. Jak będzie dużo łapek, to pojawi się na pewno Ewela. Dobra, zbierzmy sobie trochę tego. Okej. Dobra, trochę drewna jeszcze, trochę skały by się przydało. Dobra. Czy jak już mamy siekierkę, tylko jak rozwalić skałę, żebyśmy dostali skałę? Jak to zrobić? Weźmy sobie crafting table. Gdzie jest nasz... Ej, w ogóle ja ten... Crafting table gdzieś zostawiłem. Halo. Halo. <laughs> Kurde, fix. Postawiłem gdzieś, nie wiem, gdzie to jest. Dobra, ej, życie mi się odejmuje. Tu jest w ogóle jakaś jaskinia. Nikogo tu nie ma? Ej, tu jest dobra miejscowa, tu jest dobra miejscowa. To może zrobimy w ten sposób, że my zrobimy sobie domek tutaj. Także potrzeba nam trochę drewna. Zrobimy sobie trochę drewna, ale na pewno jest nam crafting table potrzebny. Dobra, crafting table już jest. Mamy go. Postawmy sobie go może tutaj. Dobra. Siema. I co nam będzie potrzebne? O! Takie coś możemy sobie zrobić. Dobra, zarąbiście. Także robimy sobie coś takiego. I co nam jeszcze będzie potrzebne? Będzie tabliczka. Tabliczka nam będzie potrzebna, ale tego cholerka nie mamy. Co nam tu jest? Deski są potrzebne. To może zróbmy sobie deski. Okej, mamy 12 desek. O, mamy łóżko. Tylko, o, to będzie z owieczek. Kurde, powiem wam szczerze, że zaczynam się powoli wciągać w tą gierkę. Tak, naprawdę. Wcześniej myślałem, że nie ma żadnych poradników. Co i jak zrobić, a tu się okazuje, że tutaj wszystko jest, tylko trzeba czytać i robić. Dobra, crafting table mamy tutaj. I co my sobie zrobimy? Tak jak mówiliśmy, zrobimy sobie domek. Także, co nam jest potrzebne? Na pewno... Aha, my mamy tego patyka, mamy tego kija już. Dobra, i teraz pytanie, czy ja mogę rozwalić skałę tym?
Nie, to jest chyba do ziemi, co? To jest do ziemi. Tylko jak rozwalić skałę? Tak mi się... A nie, tu coś jest. Tu coś jest, dobra, mamy takiego kija. Dobra, mamy tutaj pikaksa. Dobra, i teraz... Dobra, jest, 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 odkryłem to. Jestem z siebie dumny. A co to jest tutaj w tej chwili? Co to jest? Co to jest? Węgiel! Ej, mamy węgiel! W ogóle zaczyna się robić ciemno, a my jesteśmy w ogóle niezabudowani, cholera jasna. Nie jest dobrze, także weźmy szybko to drewno i pójdziemy zaraz spać. Chyba pójdziemy spać. W ogóle napiszcie mi w komentarzu, czy chcielibyście, żebym grał właśnie na jakichś ładnych takich shaderach. Taki bardzo malutki domek na tą chwilę, żeby nam się nic nie stało. Dobra, mamy dużo drewna, także zaraz będziemy domek powiększać. Ej, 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 ej! No idź! No jak? Jak? Nie! Skąd? Jak ja mam go zabić? Rany boskie, ej, jak ja mam go zabić? Padłem na pierwszym odcinku, Jezus, jak się wystraszyłem w ogóle. Dobra, słuchajcie, zaczyna robić się jasno, także wyłazimy z mojej nory. I tak, trzeba znaleźć to miejsce, w którym my w ogóle... Ej, one dalej są, ale mam nadzieję, że mnie już nie będą atakować, bo zaraz będzie jasno. Trzeba znaleźć to miejsce, w którym byliśmy, także lecimy sobie tutaj na tą górkę. Dobra. Ja nie wiem, czy ja to znajdę, czy tam w ogóle coś jeszcze jest, czy to się traci wszystko. Tak jak mówię, nigdy nie grałem w survivalu i mam nadzieję, że naprawdę moi widzowie, kochani, jest wszystko tutaj. Mam nadzieję, że mi tutaj będziecie tłumaczyć wszystko. I teraz tak, mieliśmy wszystko tutaj w naszym plecaku i nic nie możemy teraz zrobić. Także ja znowu muszę iść po podstawowe rzeczy. Tutaj mój świetny domek trzeba będzie rozwalić za chwilę. Trzeba stąd jakoś wyjść. Jak stąd wyjść mam teraz? Halo. Dobra, musimy rozwalić to. Okej. Okej. No ej, chłopie, no przecież już nie żyjesz. No już nie żyjesz, przecież. Ej, oni mnie atakują. Ja wam nic nie zrobiłem. Ja wam nic nie zrobiłem. Siedź tu. Siedź tu. Dobra. Masakra, dlaczego oni mnie tak atakują? Słuchajcie, mam nadzieję, że mi wytłumaczycie wszystko po kolei. Dobra, zbieramy sobie rzeczy. Nie, nie podskakuj, nie podskakuj. Bierzemy. Bierzemy tutaj drewno. Bierzemy kolejne drewno. Zrobimy sobie podstawowe narzędzia. Dokończymy ten domek w tym odcinku. I w kolejnym odcinku pojawi się Ewela, bo z nią właśnie rozmawiałem, także... No, czekajcie na odcinki, bo będą naprawdę bardzo fajne. Dobra, okej. Lecimy, lecimy, lecimy. Porozwalajmy sobie te rzeczy. Muszę sobie zbindować na shifta. Oj. Żebym ja stąd wyszedł. <laughs> Żebym ja stąd wyszedł, dobra. Jesteśmy u góry. Weźmy właśnie te nasze drewno jeszcze, pozbierajmy. Czy my już coś możemy zrobić? Możemy zrobić patyk? Możemy zrobić drewno. Okej, raz, dwa, trzy, cztery, dobra. Drewno. Aha, to przenieśmy sobie po prostu całe, no nie? Będzie nam dużo łatwiej. Zróbmy sobie teraz patyki. Dobrze by było te patyki zrobić.
Okej. No i mamy 4 kije, elegancko. I teraz z tych kijków zróbmy sobie jakieś narzędzia. Jakieś narzędzia. No właśnie, tutaj mamy crafting table. Zróbmy sobie może tu na górce, żeby nas nie podjeżdżali tak szybko, żebym ja widział z góry. Dobra. No, wyskakuj, chłopie, chłopie, dawaj, dobra. Mamy tutaj nasz crafting table. I jedziemy, słuchajcie. Tą siekierkę może zróbmy jeszcze, bo już będę mógł w stanie to zrobić. Dobra, jest gitara. Bierzemy sobie. Także podstawowe rzeczy już mamy. Okej. Rozwalamy sobie tutaj dalej drewna, żeby tego było więcej. Okej, żeby było z czego ten domek zbudować. Okej, pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Nie, no dobrze mi idzie, dobrze mi idzie. Myślałem, że mi pójdzie gorzej, że tak wiecie, wejdę do gry i co tu będzie do roboty, co ja tutaj będę w ogóle robił. A powiem wam szczerze, że ja naprawdę się świetnie bawię. Naprawdę się świetnie bawię. O, o. Musimy iść na jakieś polowanie, żeby tutaj przeżyć. Okej, dobra. Zróbmy sobie dalej. Zróbmy sobie, co ja chcę zrobić? Deski. Deski, zróbmy sobie deski właśnie takie. Mamy 7 desek, 4 dechy. Zróbmy sobie właśnie jeszcze takie. Mamy 24 i fajnie by było, żebyśmy zrobili sobie tą siekierkę, czyli potrzebujemy tutaj, no potrzebujemy zrobić sobie w tej chwili na pewno tego pikaksa, tego, także my już go zabieramy, zabieramy go i bierzemy skałę po kolei i tej skały nam jest dosyć sporo potrzebnej, żebyśmy mogli sobie zrobić lepszą siekierkę i szybciej właśnie rozwalać rzeczy. Dobra. Naprawdę idzie mi bardzo dobrze. Idzie mi bardzo dobrze. Tutaj pod wodą chyba troszeczkę gorzej się pracuje, jak można zauważyć. Weźmy sobie jeszcze tego, nazbierajmy. Okej, okej. Dobra, mamy jakieś tutaj nowe rzeczy zbieramy, nowe rzeczy zbieramy. W ogóle fajnie by było zrobić taki podwodny domek. Możecie w sumie napisać też w komentarzu, jaki domek byście woleli. Najwoleli. No i mam nadzieję, że tutaj no, zostawicie dużo łapek, bo naprawdę wydaje mi się, że powinniście po prostu zostawić dużo łapek. Gorzej, bo mnie tam prąd wciąga pod tą ścianę, tylko chłopy, no puśćcie mnie, <laughs> dajcie mi stąd wyjść. Dajcie mi stąd wyjść. Dobra, podskoczmy. No, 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 no. Czy ja coś mam nad głową? Mam coś nad głową. Myślałem, że nic tu nie ma. Okej, mamy trochę rzeczy ponazbieranych. Weźmy sobie, wejdźmy tutaj do góry szybko, szybko, szybko. Gdzie ten nasz... O, dobra, jest tam. Ej, no ten gość dalej. Dobra, musimy sobie zrobić jakiś łuk albo jakiś miecz i go podjechać, bo mnie denerwuje ten gość. Naprawdę denerwuje mnie ten gość. Tylko co my możemy zrobić w tej chwili? Możemy zrobić na pewno... Co nam będzie potrzebne? Co nam będzie potrzebne do tych tutaj lepszych Dobra, no to takie coś mamy, ale kij nie mamy. Dobra, czyli trzeba zrobić kijek. Robimy kijek, dobra, jest gitara i teraz możemy sobie zrobić tą lepszą siekierkę. Weźmy sobie, zróbmy miecz na pewno, okej, jest spoko, będę miał czym walczyć przynajmniej. Popakujmy sobie to do naszego plecaka. Wszystko. Mamy miecz i na pewno nam ta siekierka jest potrzebna. Super, coraz lepiej. I teraz tak, pytanie, tu będziemy jakieś ognisko sobie później robić, ale to może później. No i tyle, dobra, mamy podstawowe rzeczy, czyli najpierw idziemy zabić pierwszego w życiu, słuchajcie, to będzie pierwszy w życiu szkielet zabity, chyba że on mnie powiedzie. A masz, Gamoniu, zabiłeś mnie w pierwszym tym, zabiłeś mnie, no, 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 dobra. Jest, słuchajcie, zabiłem pierwszego, jestem bardzo zadowolony teraz z tego. Nie wiem, dlaczego ta postać mi tak skacze, słuchajcie, możecie mi później wytłumaczyć, dlaczego ta postać mi cały czas podskakuje. Dobra, bierzemy sobie tutaj drewno, okej. Powiem wam szczerze, ja się wciągam w tą grę, naprawdę, ja się w nią wciągam. Dobra, Ewela na pewno nie będzie zadowolona. Trochę sobie tu wyczyśćmy to. Dobra. Ja myślę, że jeszcze łóżko sobie tutaj zrobimy. Okej. I ta trawa podobno nam wyrośnie, no nie? Wyrośnie nam z tego trawa? Taka ładna. Dobra. To możemy jeszcze sobie rozwalić. Czemu ja kością rozwalałem? Nie tym. Nie tym. A właśnie, bo ja jeszcze miałem zrobić jedną rzecz, ale tutaj mamy przecież. Także weźmy sobie i zróbmy... Aha, nie mam kijków znowu, kurde. Kijki trzeba zrobić, kijeczki, proszę bardzo. Zrobione i teraz możemy sobie zrobić tą właśnie lepszą naszą, nie łopatę, a pickaxa. Dobra, nie pamiętam jak po polsku było, jak to się nazywało, nie wiem dlaczego. Ale dobra. Czyli teraz zobaczcie, jak pięknie będziemy sobie to wszystko rozwalać. Bierzemy, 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 okej, okej. Okej. Dalej, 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 dalej. Zrobimy sobie taki dom w skale. Dobra. I to by było tak, że zrobimy sobie w tej chwili na pewno więcej drewna. Dawać mi tu drewno, takie deski. Dobra, mamy 24. Tego drewna nie mamy akurat, ale dobra, mamy 24 dechy. Obudujmy sobie to może. Dobra. Górę jeszcze, jeszcze góra. Dobra, jest, jest, jest. No, no, no i czy to już będzie mój domek teraz wybudowany? To pasuje rozwalić, bo mi się tu nie podoba to. Dawaj, uciekaj mi stąd. Uciekaj mi stąd. Dobra. A czemu ja to tym rozwalam, a nie tym? I pasowałoby nam tu jeszcze zrobić łóżko. Także robimy łóżko, jakieś podstawowe łóżko. Aha, bo ja rozwaliłem sobie crafting table. I się później dziwię. Dobra, mamy tutaj go. Pyk, pyk, dobra. Postawmy sobie tu. I robimy sobie łóżko. Tylko łóżko mamy... Potrzebna nam jest Oj, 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 potrzebna nam jest bawełna i jakieś dechy, cholerka, no nie jest... Nie wygląda to dobrze. Nie wygląda to zbyt ciekawie, no ale dobra. A drzwi dam radę zrobić? Czy dam radę zrobić drzwi? Dobra, drzwi damy radę zrobić, także jest super. Dawać mi te drzwi. Ej, dlaczego mi... Aha, nie mam! Nie mogę drzwi zrobić. Takie fensa też nie można zrobić? Dobra, można. Bierzemy, słuchajcie. To by było. <laughs> Zamykamy, żeby nam nikt nie wszedł. Zabudujemy to od góry. I to będzie na tyle w pierwszym odcinku. Słuchajcie, napiszcie w komentarzach, jak mi poszło. No i widzimy się w kolejnym odcinku z Minecrafta. Zostawiajcie łapeczki, trzymajcie się, piątka.